Mieć czas, ochotę, być głodnym, bać się, mieć bóle. Te i wiele innych ważnych rzeczy w języku niemieckim możemy wyrazić za pomocą czasownika haben, mieć. Witam Was na moim kanale Niemiecki Online z Marcinem oraz w trzeciej części z serii Niemiecki dla początkujących. Głównym bohaterem tego odcinka będzie czasownik posiłkowy haben. Zaczynamy! Haben to jeden z trzech czasowników posiłkowych obok sein, być oraz werden, stawać się, zostawać. Jest on czasownikiem nieregularnym, dlatego jego odmiana przez osoby, a więc koniugacja, wygląda następująco. Ich habe, ja mam, du hast, ty masz, er, sie, es hat, on, ona, ono ma, wir haben, my mamy, ihr habt, wy macie, sie, sie haben. Oni mają, pan, pani, państwo macie. Czasownik posiłkowy haben, jak zresztą większość czasowników w języku niemieckim, łączymy z biernikiem, z akuzatywem. Oznacza to mniej więcej tyle, że każdy rzeczownik, który w zdaniu znajdzie się po czasowniku haben, wystąpi właśnie w tym przypadku. W ostatnim vlogu omawiałem rodzajniki określone i nieokreślone w nominatywie i te same rodzajniki w bierniku w akuzatywie będą wyglądać następująco. W porównaniu z nominatywem, z mianownikiem, główna zmiana w bierniku w akuzatywie polega na tym, że rodzajnik męski, czyli rodzajniki der i ein, rodzajnik określony i nieokreślony, przejdą na den i einen. Pozostałe formy pozostaną bez zmian. Zdania oznajmujące z czasownikiem posiłkowym haben stworzymy w ten sposób, że na ich początku znajdzie się zawsze osoba, na drugim miejscu czasownik haben, a potem cała reszta, na przykład rzeczownik w akuzatywie w bierniku. Zum Beispiel, na przykład Ich habe einen Kuli. Mam długopis. Ich habe einen Kuli. Ich habe ein Buch. Mam książkę. Ich habe ein Buch.
Ich habe eine Idee. Mam pomysł. Ich habe eine Idee. Dobra wiadomość jest także taka, że z czasownikiem posiłkowym haben możemy stworzyć wiele ważnych, przydatnych i utartych zwrotów, w których nie musimy używać rodzajnika przed rzeczownikiem. Zum Beispiel: Ich habe Zeit. Mam czas. Ich habe Zeit. Ich habe Hunger. Jestem głodny. Ich habe Hunger. Po niemiecku powiemy dosłownie mam głód. Ich habe Lust. Mam ochotę. Ich habe Lust. Ich habe Angst. Boję się. Ich habe Angst. Tutaj ponownie mówimy dosłownie mam strach. Ich habe Schmerzen, czyli mam bóle, coś mnie boli. Ich habe Schmerzen. Jeśli teraz od tych zdań oznajmujących chcemy stworzyć pytanie, wystarczy, że czasownik haben znajdzie się na początku zdania. Zum Beispiel: Hast du Zeit? Masz czas? Hast du Zeit? Hast du Hunger? Jesteś głodny? Hast du Hunger? Hast du Angst? Boisz się? Hast du Angst? Hast du Lust? Masz ochotę? Hast du Lust? Hast du Schmerzen? Boli cię coś? Masz bóle? Hast du Schmerzen? Prawda, że proste? A teraz zadanie dla Was. Spróbujcie uzupełnić zdania, które zobaczycie za chwilę na ekranie, czasownikiem haben w odpowiedniej formie. Ich habe Durst, czyli chce mi się pić. Dosłownie mam pragnienie. Ich habe Durst. Er hat viel zu tun. On ma dużo do zrobienia. Ma dużo pracy. Er hat viel zu tun. Hast du meine Handynummer? Czy masz mój numer? Dosłownie mój numer komórki. Hast du meine Handynummer? To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Wam się ten vlog, to będę wdzięczny tradycyjnie za łapkę w górę, za subskrypcję mojego kanału. Wir sehen uns im nächsten Video. Widzimy się w następnym vlogu. Bis dann. Tschüss.